Dzisiaj chciałem zaprezentować przepis na przepyszny sernik. Potrzebne będą zmielony ser. Najlepsze są w batonach, chociaż z Lidla i z Kauflandu są niezłe, z Tesco, Biedronki i Prezydent trochę gorsze. Ten proszek do pieczenia, budyń, 5 jajek, cukier, mąka, półtorej kostki margaryny, brzoskwinie ja kupuję już pokrojone na drobniejsze kawałki, a nie same ćwiartki. Zaczynamy. Do pojemnika wsypujemy szklankę cukru. Będzie na pianę z białek. I teraz rozbijamy jajka. Białka posłużą nam do ubicia piany, natomiast żółtka będą do ciasta kruchego. Stosuję miseczkę jako bufor przy rozbijaniu bezpośrednio do pojemnika. Jak wpadnie trochę żółtka, to ciężko potem to wydostać. Poza tym może się trafić nadpsute jajko. Też szkoda, żeby trafiło do reszty jajek. 3. Dobra, pojemnik z białkami do ubicia na razie odstawiamy. Zabieramy się za zagniatanie ciasta kruchego. Do jajek wrzucamy margarynę. Margarynę, 2 łychy cukru, 2 płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Aczkolwiek ja daję na końcówce dużej łyżki mniej więcej porównywalną ilość. Dobra. Tego jeszcze dwie szklanki. Dwie, dwie i pół w porywach do 3 szklanek mąki. 2 i pół.
Teraz to zagniatamy. Odsłoniłem zegarek, żeby było wiadomo, ile czasu nam to zajmuje. Ciasto mamy zagniecione, teraz przygotujemy blachę. Na blasze rozkładamy papier do pieczenia. Zabezpieczamy śmieciami. Drugiego końca jeszcze nie odcinam i dzięki temu jest mniejsze zużycie papieru. Nasze ciasto dzielimy gdzieś w proporcjach 40 do 60% i większą część rozkładamy na blachę. Pozostałą tę część ciasta też odkładamy na blachę, ponieważ wykorzystamy naszą miskę do wykonania masy serowej. Pyk. Odkładamy to na bok. Dobra, do przygotowania masy serowej potrzeba będzie pół kilo twarogu. Dobrze. Dobra. Następnie pół margaryny. Margarynę dobrze wyjąć z lodówki z wyprzedzeniem, ponieważ o ile ciasto kruche można bez problemu zagnieść, to masę serową będziemy miksować mikserem i tam już jest problem przy twardej margarynie z lodówki.
Ten ser też wygląda całkiem przyzwoicie, nie jest zbytnio wodnisty. Tak, margaryna, twaróg, jedno całe jajko, jeden cały budyń i pół szklanki cukru. Wsypujemy cukier. Dobra. Przez to, że przełożyliśmy ciasto na blachę, to już zaoszczędziliśmy ubrudzenie jednej miski. Teraz ubijemy pianę z białek i ukręcimy masę serową. Tutaj jeżeli zaczniemy od ubijania białek, no to nie będziemy musieli tych trzepaczek myć przed kręceniem masy serowej. Jedziemy. No, sprawdzamy, jak to jest ubite. Nie musi być ubite na tyle, żeby wytrzymało odwrócenie naczynia do góry. Tak jak jest w ten sposób, że się robią górki po wyciąganiu trzepaczek, powinno być ok. Zabieramy się za ucieranie masy serowej. Dobrze, widelec sobie wyjmiemy. I jedziemy. Ucieramy aż do uzyskania w miarę jednolitej masy serowej. I kończymy układać ciasto na blaszkę. Wygarniamy ser na naszą bazę i równo rozprowadzamy. Teraz układamy kawałki brzoskwiń.
Tak. Teraz na brzoskwinie wylewamy, no tam wygarniamy pianę z białek. Teraz dajemy na górę pozostałą część ciasta. W oryginalnym przepisie jest, żeby ją zamrozić i następnie starkować, ale mi się nie chce czekać kilku godzin. Ewentualnie jak ktoś ma praskę do ziemniaków, to może spróbować przecisnąć tą ciasto przez praskę, też się podzieli na mniejsze fragmenty. I tak po 25 minutach mamy ciasto gotowe do pieczenia. Ciasto dzielę na niesymetryczne połowy, bo raz, że wtedy łatwiej równo je rozłożyć na dnie, a dwa, jest mniej roboty ze skubaniem tej części na wierzchu. Ciasto wstawiamy do zimnego piekarnika. Ja stawiam lekko niżej niż na środku. Ustawiamy 180 stopni do 200, grzanie góra-dół i czas 1 godzinę. Ustawiam 55 minut. Plus jeszcze 5 następne leży w rozgrzanym piekarniku, to się trochę prądu zaoszczędzi.
Tam mam klucz. Mam klucz.